W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.
Kwadrans po godzinie 9 w studio Leszek Wspaniały. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A witamy się z wami oczywiście w temacie dla reportera do godziny 9:30. Jesteśmy do waszej dyspozycji. Tutaj Leszek Wspaniały po to, żeby mógł posłuchać tego, co macie do powiedzenia na temat naszego regionu. Jeżeli są takie sytuacje, są takie rzeczy, sprawy, które waszym zdaniem wymagają interwencji dziennikarzy Radia Elka, to właśnie po to jest ten kwadrans dla was, żebyście mogli zadzwonić 726 114 114 bezpośrednio na antenę Radia Elka. Czekamy na telefony od was.
W ostatnich dniach, w poniedziałek konkretnie, słuchacze zgłosili nam kilka spraw, które przekazaliśmy dalej, taki jakby między innymi na ulicy Długiej. Jedna z słuchaczek informowała nas o braku koszy na śmieci. Tę sprawę już do wydziału w ratuszu przekazaliśmy. Podobnie ma się sytuacja z podlewaniem roślinności na bulwarze nadodrzańskim. Tam firma odpowiedzialna za to robi to systematycznie, tak usłyszeliśmy od służb miejskich. Dowiadujemy się, co z remontem w Ścinawie. Tu jeszcze chwilę na odpowiedź musimy poczekać. Na Armii Krajowej, na skwerze, gdzie śpią bezdomni, sprawę też również zgłosiliśmy. No i dziś czekamy na wasze kolejne nowe zgłoszenia, które dotyczą całego regionu Zagłębia Miedziowego. Jeśli macie jakiś temat dla reportera, bo tak przecież nazywa się ta audycja, czekamy wspólnie z Anetą do 9:30 pod numerem telefonu 726 114 114.
O tych sprawach, o których tu z wami rozmawiamy, możecie również przeczytać w naszym portalu miedziowe.pl i posłuchać w serwisach informacyjnych Radia Elka. Tam udzielamy odpowiedzi. Zresztą Leszek bardzo często też w tych spotkaniach w poniedziałki, w środę i w piątki również udziela odpowiedzi. Jeżeli są podane szybkie, no to oczywiście macie okazję je usłyszeć. A jeżeli macie jakieś pytania, sprawy, zapraszamy i mamy pierwszy telefon.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałem się zapytać, czy moglibyście poruszyć temat znowu oświetlenia. Ja już kiedyś dzwoniłem i dzwonili sąsiedzi. Chodzi o Wawelską 9, a tam z tyłu jest chyba bodajże Leszka Białego. Mamy taki duży skwer i on jest tam bez ani jednej lampy.
Mhm.
Wieczorem tam po prostu kobieta sama nie wyjdzie, ponieważ z naprzeciwka, po przeciwnej ulicy mieszkają ludzie powysiedlani z różnej części Głogowa i oni tutaj sobie robią cały czas imprezy.
Mhm.
I tu nie ma na tej zasadzie, że jest piątek, sobota, niedziela impreza, tylko to jest impreza od poniedziałku do niedzieli i o każdej porze tutaj policja cały czas ma interwencję, bo oni po prostu jak siadają, to tak się poruszają, odzywają, że po prostu pół osiedla ich słyszy.
Tylko od poniedziałku do piątku.
No bo siłą rzeczy w nocy, kiedy jest ciszej, prawda?
Mhm.
I mamy problem z zaśnięciem między innymi, ale mówię, ich kusi to, że tam jest po prostu ciemno. Oni wchodzą w te krzaki i ich po prostu nie widać.
Mhm.
I myślą, że w tym momencie są bezkarni, nie? Tam nie ma ani jednej lampy.
Wawelska gdzie...
Tak, to jest Wawelska 9, za Wawelską 9 jest plac zabaw, jest siłownia i ładny kompleks i to nie jest oświetlone i mało tego, ten kompleks jest też dewastowany przy okazji przez tych ludzi, nie?
Mhm. Mhm, mhm.
Ostatnio mieliśmy taką sytuację, że po prostu o drugiej nocy przyszli panowie napici i sobie postanowili oponę przyrzucać. Nawet nie domyślili się, że ta opona padając na ziemię robi jakiś hałas, nie? I tak przez pół godziny, nie?
Mhm. Mhm. Dobrze, już no.
No, także mówię, gdyby to oświetlenie było, myślę, że oni nie byliby tacy po prostu tam, nie czuliby się tak po prostu swobodnie, nie?
Orientuje się pan, to jest teren spółdzielni, czy gminy miejskiej, czy nie ma?
To jest prawdopodobnie gminy miejskiej. I to jest właśnie tak dziwne, my też tego nie rozumiemy, jak to jest, że tu jest osiedle, za część odpowiada po prostu spółdzielnia i nagle jest jakiś teren, który należy do gminy miejskiej i został po prostu pozostawiony. Wszystko teraz tylko słyszymy o bulwarze, o Starym Mieście, o fontannie, a takie rzeczy jak tutaj to po prostu są, jakby tak po jednej lampie z tego bulwaru dali, włożyli nam tutaj, to by było i tu temat załatwiony, i tutaj temat był załatwiony, nie?
Sprawdzimy zatem, do kogo należy ostatecznie teren i czy uda się w sytuacji bezpieczeństwa tutaj waszego i spokoju takiego lokatorów, czy uda się w najbliższym czasie coś poprawić. Mam zanotowane wszystko.
Dobrze. Dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Dziękuję ślicznie. Do usłyszenia. Miłego dnia. 726 114 114, pierwszy telefon był. Będą kolejne, na nie właśnie w audycji Temat dla reportera czekamy na telefony od słuchaczy z całego Zagłębia Miedziowego. Zapraszamy.
Dzień dobry. Ja dzwonię w takiej sprawie. Chodzi mi o wyjazd aut. To jest ulica Gwiaździsta. Tam stoją trzy wieżowce.
Mhm.
I od pierwszego wieżowca, jak się jedzie do drugiego, tam jest taki wyjazd na taką uliczkę i tam właśnie na tym, to taki jakby parking był przy wieżowcach. I tam zawsze to ostatnie auto stoi i blokuje ten wyjazd właśnie tam.
Mhm.
Z lewej strony ludzie stoją autami.
Blokuje wyjazd czy zasłania?
Zasłania, bo on zawsze stanie tak, że nie można po prostu wjechać na tą ulicę tam. No i później z tej uliczki wyjeżdża się za trzecim wieżowcem i tam rosną bardzo duże krzaki. Nic nie widać.
Proszę mi powiedzieć, to są wieżowce Gwiaździsta, jakie numery?
To się zaczyna od Gwiaździstej tutaj, tu gdzie stoi Żabka, 48 chyba, 50 i tam dalej.
Mhm. 48.
To jakby, no tylko tam trzy wieżowce stoją.
Mhm, mhm. Czyli kwestie względu bezpieczeństwa, widoczności i zasłaniania.
Tak, bo tam jak się wyjeżdża, właśnie teraz z synem jechałam i no nie można było wyjechać. Te krzaki były kiedyś podcięte bardzo nisko, no a teraz szybciutko urosły i no po prostu nie widać ani z prawej strony, ani z lewej. To jest wyjazd na główną ulicę.
Mhm.
Dobrze, mam zanotowane. Zgłosimy. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję również. Miłego dnia życzę. Do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. Ja chyba sam to dzisiaj będę musiał osobiście zgłosić taką biały Volkswagen Polo, który sobie 3 dni temu centralnie zaparkował prawie na skrzyżowaniu Elektrycznej z Browarną i
I stoi.
osobom wyjeżdżającej z Browarnej to współczuję, bo z prawej nic nie widzą, a stoi centralnie na skrzyżowaniu.
Mhm. No ale też tutaj apelujemy do kierowców, żeby brali pod uwagę innych użytkowników dróg, żeby mieli bezpieczne przejazdy. Mamy kolejny telefon, Leszek.
Mhm. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Radio Elka?
Tak, słuchamy.
Proszę pana, ja mam takie, no, taką prośbę i takie pytanie. Czy jest taka możliwość, żeby tam się państwo ruszyli kogoś tam, żeby przy tężni na Koperniku, to jest tężnia, żeby postawić tam jakieś stojaki na rowery, bo no widzę, że dużo ludzi przyjeżdża rowerami, a rzeczywiście nie mają gdzie postawić.
Mhm.
Jakby tam komuś podpowiedzieć albo kogoś tam poprosić, żeby takie coś załatwili.
Mhm. Oczywiście, że tak. Przekażemy pana sugestię do ratusza. Ja myślę, że tam i nie tylko stojak rowerowy, ale i kosz na śmieci się przyda, tak więc
No właśnie, to państwo będziecie w stanie to tam załatwić?
myślę, że tak. Na pewno przekażemy pana zapytania, a myślę, że nie będzie z tym większego problemu, żeby za parę czy kilkanaście dni tam stojak na rowery postawić.
Tak, tak, no bo to żadne koszty tam nie są takie duże koszty przecież, no, a potrzeba jest taka potrzeba. No, to bardzo bym prosił, żeby tam jakoś zamonitować to i...
Dobrze, przekażemy. Dziękuję ślicznie.
Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
Pozdrawiamy, do usłyszenia. 726 114 114. Dzisiaj tematy, że tak powiem, nówki sztuki. Nie wracamy do starych tematów, ale zupełnie nowe tematy zgłoszone do nas przez mieszkańców Zagłębia Miedziowego i czekamy na kolejne do 9:37 minut jeszcze macie dzisiaj, żeby do nas zatelefonować.
Mhm. I kolejny telefon przed nami.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Kłaniamy się.
Moje nazwisko Ryszard Gott. Mieszkam przy ulicy
Leszek Wspaniały, kłaniam się.
proszę pana, mieszkam przy ulicy Sienkiewicza. Zgłaszałem temat już chyba z 2 miesiące temu, może miesiąc temu, do spółdzielni, czyli do nie spółdzielni może mieszkaniowej bezpośrednio, tylko do administracji spółdzielni mieszkaniowej przy ulicy Budowlanych, czy do Norwida chyba bodajże, bardziej szczegółowo.
Mhm.
Ten problem dotyczył tego, proszę pana, że tutaj wcześniej były znaki, że jest ścieżka rowerowa pod blokiem przy ulicy Sienkiewicza 2.
Mhm.
I to jest tak, wyjście z klatki schodowej i od razu jest ścieżka rowerowa. Zgłosiłem ten temat, bo wcześniej był wypadek, jakiś tam rowerzysta potrącił panią, to zdjęli znaki i koniec, na tym się skończyło. Teraz 2 miesiące temu potrącił rowerzysta mi wnuczkę, bo wyszła z klatki prosto No wie pan, dziecko małe.
Mhm.
I potrącił ją, byłem w spółdzielni, zgłosiłem temat, powiedzieli mi, że Rada Osiedlowa musi zebrać się, no minęło 2 miesiące i nie mam żadnej odpowiedzi, a prosiłem tylko o to, żeby po prostu stawili znaki, ewentualnie coś takiego, jak jest przez park, tu koło Biedronki, jak jest Zielony Rynek, przez park jest chodnik, też tam takie znaki są naklejone.
Tak.
Że, no i właśnie, i takie coś bym prosił, jeżeli można, to żeby to można było zrealizować, bo to jest niemożliwością. Dzieci biegają, wakacje są, wylatują z klatki schodowej i prosto jest chodnik od razu, ścieżka rowerowa.
Proszę mi powiedzieć, usystematyzujmy. Sienkiewicza 2, tam dochodziło do tych potrąceń.
Tak, to jest,
Mhm.
tak, to jest, proszę pana, chodnik od prokuratury w kierunku przejścia dla pieszych na obrońców pokoju.
Na obrońców pokoju. Mhm. Proszę mi powiedzieć, tam jest ścieżka rowerowa, czy to jest sam chodnik?
Znaczy to jest, wie pan co, to jest, pan spółdzielnia mi tłumaczy, że to jest, nie jest to ścieżka rowerowa, tylko dwukolorowy chodnik, ale znaki zdjęli, kiedyś tam była, żeby niby ścieżka, teraz zdjęli te znaki, ale nic poza tym nie robią.
Mhm. Czyli oznakowania, że to jest ścieżka rowerowa nie ma, tylko po prostu chodnik ma dwa kolory.
Tak, oznakowania już nie ma tego, jak jest tam na początku i na końcu, nie ma, zdjęli to już wcześniej, dużo wcześniej.
Mhm.
A teraz prosiłem, żeby jakiś znak zakazu dali, czy zakleili te na tym chodniku, to...
Czyli generalnie trzeba określić, czy postawić znaki, że to jest ścieżka rowerowa, czy jednak, nie wiem, nakleić na przykład zakaz jazdy rowerami i tyle.
O właśnie, i pan, jak będzie taki znak, to podejrzewam, że ludzie zaczną ostrożnie jechać przez ten chodnik. Ja sam rowerem korzystam, jeżdżę, wie pan, nieraz i też jadę przez chodnik, ale uważam wtedy na pieszych, a tu się okazuje, że on jest dwukolorowy, to oni sobie uzurpują prawo do tego, że to jest ścieżka rowerowa i koniec, no, a znaków nie ma. No.
Oczywiście.
<laughs>
Dobrze, czyli tak, sytuację pan już w ADM-ie zgłaszał. My jeszcze dopytamy w spółdzielni, jak tutaj ta sytuacja będzie rozwiązana, czy w najbliższym czasie, czy są wam w tym rejonie miasta w jakiś sposób pomóc.
No ewentualnie proszę o interwencję jakoś, może by to nagłośniliśmy, to rzeczywiście zrobili to z tym naprawdę, bo to najgorsze jest to, wie pan, teraz wakacje, ja tam, no ja jestem, uważam, ale dzieci wylatują z klatki i to jest dosłownie, no nawet nie ma 3 metrów od drzwi wejściowych klatki schodowej, zaraz jest, no, jedzie rozpędzony, żeby to jeszcze jechałby, jakby te znaki były, powiedzmy sobie, to on by jechał ostrożnie, wtedy by uważał, a tak to on nie uważa, ma to gdzieś, nie?
Mhm. Mhm, mhm. Dobrze. Okej, dziękujemy. Mam to zanotowane, postaramy się tutaj zainterweniować w tej sprawie.
Dziękuję uprzejmie.
Pozdrawiam, miłego dnia.
Pozdrawiam, miłego.
726 114 114, trzy ostatnie minuty w środowej edycji tematu dla reportera, dla słuchaczy Radia Elka z terenu całego Zagłębia Miedziowego. Czekamy wspólnie z Anetą na wasze telefony. Jeśli macie kolejne sprawy do zgłoszenia dla nas, to proszę bardzo.
Jest telefon.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię w sprawie tej latarni na tysiąclecia, bo kilka miesięcy temu zgłaszałam, że ona się nie świeci i do dzisiaj niestety nie świeci.
Tak. No cóż, musimy ponowić nasze zgłoszenie, bo wiem, trzeci raz już pani dzwoni, prawda? Dobrze kojarzę?
Tak, już któryś raz z kolei w dalszym ciągu nie zrobione, a dzień niestety się skraca i za trochę o 20 będzie ciemno i będziemy w tych ciemnościach musieli się poruszać, bo całe lato.
Mhm. Mhm. To jest ta lampa za byłym totolotkiem, prawda? Mhm.
Tak, tak.
Dobrze.
Dziękuję bardzo, do widzenia, pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiamy, do usłyszenia. No niestety nie wszystkie sprawy udaje się załatwić jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ale no cóż, i w tej sprawie zainterweniujemy, wyślemy zdjęcie i zobaczymy, czy uda się akurat w tym miejscu tą lampę naprawić. To kilka ciekawych tematów dzisiaj, zdecydowanie ciekawych, zgłoszonych przez naszych słuchaczy. Dziś będziemy przekazywać te sprawy dalej i zobaczymy, czy na przykład stojak rowerowy przy tężni powstanie, zostanie zamontowany. Mamy telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja dzwonię z Głogowa, z ulicy Keplera. Wie pan co, mam takie pytanie, czy, bo chodzi o wieżowce, czy administracja mogłaby coś zrobić, żeby te sypy zamknąć?
Tak. Tak.
Bo w XXI wieku, wie pan co, to samo robactwo siedzi tam.
Mhm.
To już widzę, że na przykład na Armii Krajowej już z tych sypów schodzą, tam robią cały czas jakieś, no, zamiast sypu jest jakaś wózkownia czy rowerownia.
Mhm.
A przecież każdy mieszkaniec bloku schodzi na zakupy czy na spacer. To chyba żadnym problemem by nie było wynieść ten worek śmieci, woreczek, nie?
Oczywiście, że tak. Keplera, chodzi pani o jakiś konkretny numer?
No chodzi, że te dwa wieżowce na Keplera to są.
Dwa wieżowce.
One mają właśnie mają te sypy, co no uważam, wie pan co tam jest naprawdę, przejść tamtędy i mieszkać tam, to są same robaki.
Mhm.
Szczególnie kiedy takie temperatury letnie latem są, nie? To się rozmnaża w błyskawicznym tempie.
Mhm. Dobrze, dopytamy, jakie plany wobec tego akurat sypu ma spółdzielnia i postaramy się pani odpowiedzieć w najbliższej audycji.
Dobrze, dziękuję.
Pozdrawiamy serdecznie, do usłyszenia, dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
9:30 wybiła, kończymy dzisiejszą audycję, zapraszamy w środę, w piątek o 9:15.
W poniedziałki, środy i piątki od godziny 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. W każdy poniedziałek, środę i piątek od godziny 9:15 temat dla reportera.